Izolacja fasady z wełną mineralną. Spośród kilku opcji izolacji fasady wełna mineralna jest największa. Glomagnesite arkusz. Charakterystyka i użycie we współczesnym społeczeństwie. Budowa i naprawa są poszukiwane i ciepła podłoga na balkonie. Instrukcje instalacji. Każdego roku wykładniczo rośnie liczba właścicieli mieszkań. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Wszyscy marzy o domu z domu z bali. Nawet ci, którzy tego nie przyznają. W końcu ludzie są dziećmi natury, więc chęć okresowego dotknięcia go na poziomie podświadomości żyje w sumie. A drewniany dom pozwala temu chęć spełnić jak najwięcej. Mówiąc dokładniej, aby połączyć nowoczesny komfort z naturalnością i naturalnością. Artykuł mówi o wyborze izolacji interwencyjnej na drewno. Zawartość. Można powiedzieć o drewnie, że jako materiał budowlany sprawia, że U dwieście B U dwieście klimat w pokoju jest prawie idealny na całe życie. W takim domu jest jednocześnie ciepły i świeży, silne wiatry i upalne ciepło nie boją się tego. Jednym słowem, w pomieszczeniu powstaje idealna równowaga tlenu i wilgoci, a ryzyko reakcji alergicznych jest również zmniejszone do zera. Ale chęć zostania właścicielem drewnianego domu i zrobienia tego w możliwie najkrótszym czasie, często kończy się rozczarowaniem, ponieważ wiele zespołów budowlanych, obiecujące szybką i wysokiej jakości dom z bali, ostatecznie przekazuje pracę słabą, która niestety nie jest po prostu nie można tego naprawić. Bez względu na to, jak wielkie chęć pozbycia się niepotrzebnych problemów związanych z budową jest zagłębienie się w niektóre subtelności. Nawet jeśli budowniczowie doskonale się udowodnili w innych obiektach. Jedną z tych subtelności jest wybór izolacji interwencyjnej. Jaka jest izolacja interwencyjna? Aby wszystkie powyższe zalety drewnianych budynków były istotne, nie wystarczy wybrać drewno o wysokiej jakości. Nie ma znaczenia, czy będzie to dom z bali, czy wiązka, ale jeśli wznosząc dom, nie możesz położyć między nimi warstwy izolacji, struktura może nie tylko stracić określone cechy, ale po prostu stać się nieodpowiednie dla mieszkań. W końcu drewniany dom można nazwać organizmem, który porusza się i oddycha. Te metamorfozy występują ze względu na fakt, że poziom wilgotności w nim jest stale poddawany różnicom. Zmienia się z powodu czynników naturalnych i ludzkich w domu, a samo drewno aktywnie daje wilgoć, i to izolacja interwencyjna zapewnia doskonałą barierę pary podczas takich metamorfoz. Jest to nie tylko między kłodami, ale także wokół obwodu okna i drzwi, a także do ogrzewania dachu. Po złożeniu izolacji dom staje się właścicielem takich cech, jak stabilność dmuchania, luki są po prostu wykluczone, Niska przewodność cieplna, ciepło nie odchodzi, doskonała przepuszczalność pary i wilgoci, poprawnie daje i pochłania wilgoć. W rezultacie drewniana struktura cieszy się ponad jedną pokolenią swoich właścicieli. Interwencja izolacji, która do wyboru już w samej frazie drewniany dom ma coś bardzo ciepłego, tradycyjnego i wierzącego starożytność. W związku z tym izolacja interwencyjna jest tutaj czasami używana bardzo niezwykła. Na przykład mos, len, lnowatin, felt, wełna owiec, juta, packl. Oczywiście pozbawieni skrupułów budowniczych oferują również takie rodzaje izolacji, jak pianka polistyrenowa, pianka poliuretanowa, szczeliwa akrylowa i silikonowa, wełna mineralna, guma. Oznacza to, że materiały syntetyczne wykonane sztucznie być może są dobre w wielu sytuacjach, ale nie zaleca się wyboru ich do izolacji drewnianego domu. Dlaczego zostanie powiedziane później, ale w stosunku do powyższych naturalnych opcji możemy powiedzieć, że dzięki ich właściwościom drewniana struktura zacznie oddychać. Interwencja mchu izolacyjnego zaskakujące to brzmi, ale mos do dziś pozostaje najbardziej niezawodną, U dwieście B U dwieście P popularną i niedrogą izolację interwencyjną. Od czasów starożytnych drewniane domy zostały precyzyjnie wzniesione za pomocą tej warstwy. Być może faktem, że mchu rosła prawie wszędzie, przyczynił się do tak aktywnego rozprzestrzeniania się drewnianych budynków. Takie domy były prawidłowo podawane przez dziesięciolecia, a w przypadku demontażu kłody zostały zachowane w niemal idealnym stanie, a zatem można je wykorzystać do budowy domu w nowym miejscu. Fakt, że mchu w dużych ilościach jest łatwy do znalezienia w lasach i w pobliżu bagien, wpływa na jego zdolność do dawania i wchłaniania wilgoci i ma tę jakość w pełni, zapewniając drewnianego domu z piękną i najbardziej naturalną wentylacją. Ale nie można użyć żadnego mchu jako grzejnika interwencyjnego. Od niego odpowiednie są dwa typy, oczywiście, podobnie jak wszystkie materiały budowlane. Mos ma również pewne wady, a mianowicie, raczej niską odporność na ogień, niezbyt dobrą plastyczność, a także fakt, że jest to jeden z ulubionych smakołyków ptaków. Biorąc to pod uwagę, mchu nie należy układać w suchej formie, wtedy staje się krucha, ale także nie na mokro. Opcja optymalna mokra, a w przypadku lnu kukuszkin powinien być również świeży. Powinien być ułożony bardzo płynnie, na kłodach, pozostawiając część wisi na bokach. Tutaj również należy przestrzegać środka, w przeciwnym razie ptaki staną się stałymi gośćmi. Izolacja interwencji lnowatyna nazywa się to również Linenfeld i Eurolon. Być może teraz jest jeszcze bardziej popularny niż mos, ponieważ jest wygodniejszy w leczeniu, a jednocześnie dostępny i ma cały niezbędny grzejnik interwencyjny o cechach. Jest wykonany z włókien lnianych, wcześniej całkowicie oczyszczonych i jest rodzajem płótna. Len jest absolutnie przyjazny dla środowiska, niealergiczny, ale oczywiście ma pewne wady, a raczej tylko jeden. W sprzedaży jest to tylko kilka rozmiarów. To oczywiście nie oznacza, że U dwieście B U dwieście tak popularnej izolacji nie może być używana do domu określonego cubota, ale często instalacja to komplikuje. W zależności od szerokości taśmy można kupić izolację interwencyjną lnowatyny po cenie pięć do pięćdziesięciu rubli dla licznika liniowego. Pakiet interwencji taśmy izolacyjnej, posiadanie wszystkich niezbędnych dobrych grzejników z cechami, a jednocześnie stosunkowo niską ceną, pakle nie stał się najpopularniejszym materiałem. Wynika to z faktu, że pomimo wszystkich sztuczek, jest to materiał budowlany nie tylko dla ludzi, ale także dla ptaków. Używają pac z gniazda z wielkim polowaniem, więc podczas budowy domu dosłownie w nim lecą. Ponadto pacl jest bardziej podatny na rozkład niż jakikolwiek inny materiał. Ale biorąc pod uwagę jego pozytywne cechy, rozsądne jest użycie taty jako grzejnika w otworach okien i drzwi, na balkonach i loggiach. Oczywiście, jeśli mówimy o naturalnym drzewie, należy pamiętać, że packla jest podzielona na dwa typy jako grzejnik, juta i pościel. Pierwszy jest najtańszy, gęsty i wystarczająco twardy. Drugi jest nieco droższy, ale jednocześnie bardziej miękki, co oznacza, że U dwieście B U dwieście siedzi na pożądanym poziomie, jest szybszy. Wniosek można wyciągnąć w następujący sposób. Packla jest w ostatnim miejscu w serii grzejnika interwencyjnego. Jego główną zaletą jest niska izolacja interwencji juetry. Najlepszą izolację interwencyjną można nazwać takim materiałem jak juta. Aktywnie wypiera wyżej wspomnianego lnu i konopi z rynku. Podawane włókna konopne są, które są dość problematyczne w uprawie. Izolacja juty jest błonnikiem egzotycznej rośliny z rodziny juty linden. Z lnu i konopi juta korzystnie różni się w wysokiej zawartości ligniny, unikalnej żywicy, która jest prawdziwą naturalną antyseptyczną. Lignina chroni przed rozkładem nie tylko samą izolacją, ale także sąsiednim drzewem. A juta ma przyjemny złoty kolor, który jest w doskonałej harmonii z każdym odcieniem drewna. Ponadto na rynku budowlanym jut są reprezentowane przez szeroką gamę rozmiarów, dostarczanych w rolkach, co pozwala na kopanie go bez problemów na dowolnym cubo. Ale główna zaleta juty często rozwija się w niekorzystną sytuację. W przypadku nadmiaru ligniny płótno staje się dość trudne, szorstkie, a zatem można je przykleić. Można to znaleźć w trzech typach: juta odczuwalna, juta lniana, len jut, jueta japaklia. Ta ostatnia opcja została już wspomniana, pozostałe dwie mają następujące cechy. Juta fint.
Zawiera co najmniej dziewięćdziesiąt procent juty. Często taki materiał staje się zbyt twardy, a zatem nierównomierny podczas układania. Do tego może się rozpadać. Aby uniknąć tego wszystkiego, po filmie juty sumienni producenci dodają lnu, co znacznie zmiękcza wszystkie niedociągnięcia. Lek w składzie powinien wynosić około dziesięć procent tych w sto procent odczuwali odczuwalne odczucia nie powinno być stosowane jako izolacja interwencyjna, nawet przy całej jej zewnętrznej atrakcyjności. Len jute. Tutaj stosunek lnu i juty jest radykalnie inny. W rezultacie każdy producent ma inny, a cechy takiej izolacji są nieco inne. Połączenie pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt procent jest uważane za idealne. Taka izolacja interwencyjna łączy wszystkie najlepsze cechy swoich elementów materiałów, siłę i sztywność juty, miękkość i plastyczność lnu. Len znajduje się wewnątrz płótna, juta, jakby chronić ją przed wszystkimi stronami. Rezultat jest świetną opcją, bardzo trwałe i trwałe. Jest to taki grzejnik, który jest najbardziej rozsądny używać nie tylko podczas budowy domu, ale w budowie tak problematycznych przedmiotów w sprawach wilgotności jak kąpiele i sauny. Średnio cena izolacji interwencyjnej za wiązkę z juty wynosi sto czterdzieści do dwustu pięćdziesięciu rubli slash dwadzieścia m. Wełna owska jako izolacja interwencyjna. Jeśli pominiemy taką wadę tego wariantu izolacji jako wysokiej ceny, wełna owiec z pełną prawą pozycją w wiodącą pozycję w stosunku do wskaźników jakości. Jak dotąd na rynku dostępna jest tylko importowana izolacja. I nie jest to zaskakujące, ponieważ jeśli mchem w roli izolacji jest oryginalnym wynalazkiem słowiańskim, wełna od dawna jest używana do tych celów w Ameryce Północnej i Europie, gdzie po raz pierwszy zauważyli, że w jej celach izolacyjnych termicznych jest to bardzo podobny do drewna. Chociaż w porównaniu z tym daje wilgoć gorzej, jednocześnie doskonale ją pochłaniając. Ta wada została wyeliminowana przez producentów dzięki specjalnie rozwiniętej kompozycji. Z powodzeniem walczyli również z ryzykiem grzybów i wszelkiego rodzaju owadów. W rezultacie okazało się to doskonałą izolacją interwencyjną, nie tylko przekraczającą wskaźniki techniczne, ale także z bardzo przydatną właściwością. Nie tylko idealnie izoluje dom, ale także służy jako doskonała pieczęć. Właściwe układanie izolacji interwencyjnej przy pozornej złożoności procesu instalacja izolacji następuje zgodnie z prawie jednym schematem, pomimo tego, jaki materiał został dokonany. Po pierwsze, warstwa izolacji jest umieszczana na dzienniku, tocząc się na całej długości, a następny dziennik jest ułożony na górze, co go naprawi. Aby uzyskać niezawodność mocowania, możesz użyć zszywacza mebli. W żadnym wypadku izolacja nie powinna wsunąć się w cienką opaskę uciskową, wręcz przeciwnie, jej krawędzie powinny zwisać po bokach o co najmniej pięć centymetrów. Po zaciśnięciu kłód te nadwyżki będą musiały zostać wciągnięte głęboko do dłuta. W języku budowlanym nazywa się to dziennikiem podstawowym. Po roku, kiedy struktura zapewnia niezbędne kurczenie się, proces ten należy powtórzyć. Syntetyczny grzejnik interwencyjny. Fakt, że drewniany dom implikuje stosowanie naturalnego grzejnika interwencyjnego, jest wypowiedziany powyżej. Ale wiele wątpliwości, być może nowe technologie pozwalają używać materiałów syntetycznych? W końcu na przykład wypełnienie pęknięć uszczelniaczem jest znacznie łatwiejsze i szybsze niż bałagan z mchem, a koszt takiej pracy będzie niższy. Oczywiście tak jest. Ale syntetyczny grzejnik nie daje efektu żywego domu, z którego słyną drewniane budynki. Jeśli jest izolowany za pomocą materiałów, zły czas, poliuretan i podobny, dom po prostu dusi się pod filmem ochronnym. Porowata syntetyczna grzejnik, taki wymagany w wielu rodzajach prac budowlanych, ten sam wełna mineralna, może być również destrukcyjny dla drewnianego domu. Faktem jest, że pochłaniając wilgoć, nie zmieniają swojego rozmiaru, jak wymaga drewna. W rezultacie pęknięcia gwarantują, że z kolei narysowano wiele innych problemów. Jednym słowem, wybierając izolację interwencyjną, wybór należy zatrzymać wyłącznie na naturalnych materiałach. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.